No i co tak grzebie? Jeszcze talerz przekręci. Do widzenia.
Do widzenia.
Proszę.
5 lat temu rząd Sojuszu Lewicy Demokratycznej wprowadził Polskę do Unii Europejskiej. Dzięki temu możemy korzystać z najnowocześniejszych technologii.
Najmocniej panią przepraszam, ale chciałem zapytać, o której odlatuje dzisiaj ten do Londynu, 11:05.
A skąd ja mogę wiedzieć? No chyba o pierwszej.
Dobrze, a w takim razie czy mogę pani...
Chwileczkę, chwileczkę. Pasażer Stanisław Paluch zgłosi się natychmiast do odprawy paszportowo-biletowej. Wzajemna przyjaźń i zaufanie podstawą prawidłowego funkcjonowania podstawowej komórki społecznej rodziny. Passenger Stanisław Paluch, please.
Skuteczne rozwiązania. Marek Wikiński, lider mazowieckiej listy SLD UP.